Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny film. Dziś będziemy robić sobie mini wyzwanka i podsumujemy sobie miesiąc oszczędności, miesiąc marzec. Wyciągniemy sobie, albo nie, w pierwszej kolejności właśnie, bo potem zapomnę, zrobimy sobie wyścig po kasę. Tak, wyścig po kasę i mini wyzwanka. Dobra, rzucamy. Dzisiaj mamy piątek, nie sobotę. <laughs> Jutro idę do pracy, dlatego postanowiłam dzisiaj nagrać, bo jutro po prostu nie będę miała czasu. 2 i 3. 2 i 3. Czyli ja i Iza porachowane i czwarty tydzień mamy za sobą i piąteczka. Piąteczkę odkładamy. Zauważyłam, że właśnie bardzo się powtarza u właśnie osób, jak na przykład, nie wiem, wylosują 2 i 4, no to mają znowu 2 i 4, 2 i 4, a niektóre mają puste. No i u mnie znowu jest tak, czwórka jest w ogóle pusta. Was widzów mam jedną i mini, zajawki mini mam jedną. <laughs> Tak to na razie się prezentuje. Aha, jeszcze sobie tutaj wpiszemy. Co dzisiaj jest? 28? Tak mi się wydaje. 5 zł. Nie, nie jestem pewna. Nie mam pewności, ale tak mi się wydaje. Dobra. Dobrze, tak, to zamykamy. I bierzemy się za mini wyzwanka. Jak ja ich dawno nie robiłam. Jejku. Chyba miesiąc temu. W marcu chyba nie robiłam. Tak mi się coś kojarzy. Dawno, dawno nie robiłam. Dziewczyny szaleją z mini wyzwankami, a ja niestety nie. Dobra. I teraz tak chciałam, czy wy to w ogóle widzicie? Nie sprawdziłam, czy było widać właśnie ten wyścig po kasę, jak uzupełniałam. Mam nadzieję, że było widać. Troszkę chciałam poprzesuwać, a może tutaj dam. Ja tak nie trzymam tutaj, bo wiecie, to są mojej córki rzeczy i ja po prostu sobie tylko do nagrywek to biorę. Tak to sobie trzymam gdzie indziej te pisaki.
Ok, i tylko jedna kostka będzie nam potrzebna. Tutaj mamy kasę. Wszystko widać? Chyba widać. Dobra, to rzucamy. Piątka. Aha, i jak my to będziemy szli? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niech będzie tak. Czy on tutaj brakuje? Dobra. Piątka. Nie pamiętam, ile nawet tutaj tych drobnych jest. Chyba coś koło 50 zł. Znowu piątka. Skończyliśmy wyzwanko. <laughs> Skończyliśmy wyzwanie. Więc co? Ja sobie nawet nie przygotowałam nowego wyzwania. Ojejku, czekajcie, muszę Was zastopować. Już jestem. Kolejnym mini wyzwaniem będzie taki kociak. Jak wiecie, mi drukuje wszystko na czarno-biało. Jak wiecie, mi drukuje wszystko na czarno-biało i córki, żeby nie było tak smutno, to mi po prostu pomalowały tego kotka. Ja go zalaminowałam tą folią i żelazkiem, ale jakoś mi tak nie wychodzi ładnie. Nie wiem dlaczego. No, dobra, to rzucamy. 4. Tutaj mamy 5 złotych. Dajemy. Może sobie to przybliżę. Piątka. Dwójka, czyli złotóweczka. Jedynka, złotówka, czwórka, 5 złotych, czwórka, 5 złotych, piątka, czyli rzucamy kosteczką i 3 złote. Spróbuję tym białym pisakiem. O, widać fajnie. 3 złote. Jedyneczka, złotówka. Oj, nie tym, tylko oj, tym czarnym. Złotówka. Dwójka. Złotówka. Dwójka. Złotówka. Wezmę sobie te 2 złote i zamienię. I tu chyba też sobie wezmę.
Ok, piątka, czyli rzucamy kostką znowu. 5 złotych. No. Ok. Ciężko strasznie ten pisak otwiera. Dwójka. Złotówka. Dwójka. Ojejku, coś ta dwójka ma szczęście, a trójka i szóstka nic nie mają. <laughs> Dwójka. No nieźle. Szóstka. 2 złote, ale aha. Świetnie, bo nie mam, więc damy tutaj do dwójki. Dobra. Skończyliśmy. Skończyliśmy. Więc tak, to zabieram, to zabieram. Tutaj będziemy pakować te pieniądze do... Nie widzicie. Na razie sobie pozbieram. Bo to ja wrzucam wszystko do jednej koszulki. Żeby wam tak pokazać. O! Ja wrzucam do jednej koszulki wszystko. I teraz tak, tutaj jest 42 zł, więc ja sobie wezmę 42, bo mam ukończone, tak? A mam drobnych, będę miała tyle teraz drobnych na rozmianki. Ok. I teraz tak. Te, <laughs> ale grubo, 2 złote wrzucę sobie tutaj, bo tu mam te ukończone wyzwania, wszystkie tutaj zbieram i te drobne bilony też tu zbieram. A te 40 złotych włożymy sobie do tego segregatora i będę pamiętać, gdy będę za chwilę podliczać miesiąc, żeby doliczyć sobie właśnie te 40 złotych. No, 20 już jest i 4 i 20. Dobra. I będziemy podliczać. Czyli biorę ten zeszycik mój.
Tutaj mam marzec. W jednym segregatorze, w tym jest 0 zł. Nie ma co podliczać, niestety, stety, niestety. Już Wam pokazywałam. Tutaj mamy co? Wesele, ale to było w lutym, ładowałam, a tutaj wszyściusieńko puste, bo wzięte było na samochód. To znaczy, wiecie, gdybym to chciała podliczyć, bo bądź co bądź te pieniądze jakby odłożyłam w marcu, więc no, byłoby tego sporo, ponad 2000 tutaj, ale że tego już nie mam, no bo wydałam, więc nie będę tego wliczać. Zaczniemy sobie od tego może, bo tutaj jest mniej dużo. I tutaj było, o, nie zapisuję sobie, ale możemy łatwo sobie tutaj wyliczyć. A pokażę Wam w ogóle segregator, kalkulator jaki mam. Pożyczyłam od córki. Zobaczcie, jaki słodziak. Więc tutaj będzie tak, 2, 4, 6, 8, tutaj będzie 10. Dodać, tutaj mamy 5, 9. Dodać 6. Kurczę, tak mi się źle pisze, znaczy wciska. I dodać 10. Równa się 35 zł mamy tutaj. Tutaj było 25, 30, 40, 50, dodać 55, dodać 50. Hej, skasowało mi się to, dodać 35, to jest 90. I tutaj wiem, że dałam 15 zł, to sobie to mogę doliczyć tutaj. I tutaj jest ile? 20 zł, czyli dodać 35, tak? Dodać 35 i mamy w drugim segregatorze 125 zł. Ja zdaję sobie sprawę, że tutaj w tym miesiącu nie będzie dużej kwoty odłożonej, ale cieszę się nawet i z tego, bo przy tych wydatkach, które miałam w tym miesiącu, to każdy grosz odłożony się liczy, słuchajcie. Tutaj może sobie wpiszę mały segregator. I tutaj będzie 40 zł. Dobra, i przechodzimy do tego segregatora. Nie będę wypisywać tak jak w tamtym miesiącu wypisywałam, zobaczcie. Wiecie, każdą tutaj tą koszulkę po prostu podliczę jakby całość, bo nie chcę mi się tego <laughs> wypisywać. I tak, tutaj w marcu, ja bym chciała, żeby wyście to widzieli, więc może tak zrobię.
Marzec. Mamy tak, 11, dodać 4, dodać 13 i tu jest tyle. Dalej mamy marzec, czyli mamy 22, dodać 5, dodać, ok. Kolejne marzec, tutaj było, to jest cały marzec? Tylko w marcu? No marzec, marzec, cały marzec. Czyli mamy tak, 10 dodać 5, dodać 6, oj, biło się, dodać 10. Mam za duże palce na ten segregator. Tutaj już jest 86. Dodać i jedziemy marzec. 6, dodać 3, dodać 5. O, już stówka jest z takich drobiazgów. Tutaj wyczyściłam tą kopertę, ponieważ byłam na zakupach, ja z córką. Potrzebowała butów i jeszcze tam musiałam wziąć na prezent po prostu, bo tam z rodziny ktoś miał urodziny, więc musiałam z tej koperty podebrać. Wyczyściłam tą kopertę i będę zbierać na nowo. Tutaj mamy tak, marzec, dodać 10, dodać marzec 10, dodać 100, dodać 10, czyli jest 230. Tutaj też to był tylko marzec, więc nawet nie będę wyciągać. 30. Tutaj nie pisałam sobie, więc jak mam 47, więc dam 20 na przykład 2, nie? Bo nie pamiętam ile, ale coś takiego może być. No i tutaj też nie wiem, bo też nie zapisywałam, więc dam sobie może 10. Nie zapisywałam, więc nie wiem. Tutaj mamy tak, mamy 20. 20 złotych. Tutaj mamy 312 w tym momencie. Dobra, tutaj mamy marzec i jest tak 30, 40 łącznie. Oj, co ja zrobiłam? Źle. Ile ja mówiłam, że mamy? 312. Dodać 40. Czyli mamy 352.
I ostatnie. Mamy tak, 60, 80, 90 zł. 442. 442. No mówię, nie ma dużo, nie ma za dużo liczenia, ale ja się cieszę z każdego grosza oszczędzonego. 442. I podsumujmy sobie wszystko. To jest tak, dodać 40 i dodać 125, 607 zł. O, czyli też fajnie. Nie jest źle, powiem Wam. A tutaj w tamtym miesiącu, zobaczcie, miałam 3274 oszczędzone. Ale mówię, no w tym miesiącu jakby po prostu też ja to odłożyłam, ale wszystko poszło. I co? Jeszcze Wam chciałam coś powiedzieć. Ile ten film trwa? 16 minut. Że ja będę znowu odkładać na samochód, ale będę odkładać na samochód dla mojego męża. W pierwszej kolejności uzupełnię sobie te wszystkie tutaj koszulki, spod których wzięłam pieniądze, bo chciałabym, żeby właśnie, wiecie, to co było, żeby było dalej, tak? Czyli żeby tutaj były na wakacje pieniądze, na telewizor, tutaj na córki. I zrobiłam sobie jeszcze samochód wydatki, ponieważ też trzeba będzie kupić nowe opony, olej trzeba będzie wymienić, więc znowu trzeba kasy. I tutaj sobie zrobiłam nową koszulkę właśnie na samochód mojego męża. Bo u nas sytuacja wygląda tak, że słuchajcie, moi kochani, my budowaliśmy się jakieś 13 lat temu. W domu mieszkamy jakoś 9 lat, budowaliśmy się 4 lata. Budowaliśmy się bez kredytu, nie chcieliśmy brać kredytu i dlatego przez te wszystkie lata, te wszystkie pieniądze, które mieliśmy, które odkładaliśmy, to wszystko szło właśnie na dom. A samochody były takie, wiecie, żeby po prostu tylko jeździły. Oczywiście teraz też nie kupowałam jakiegoś super ekstra samochodu, choć dla mnie ten samochód, który ja teraz sobie kupiłam, jest naprawdę super, bo w tej kwocie jeszcze nigdy samochodu nie miałam. Ale postanowiliśmy właśnie teraz, że zainwestujemy właśnie w te samochody i no i tak, i teraz właśnie będę zbierać na drugi samochód.
W planach mamy w tym roku jeszcze robić ogrodzenie, bo mąż sobie tam odkładał właśnie pieniądze, on z swojej wypłaty na ogrodzenie. I co? No i w sumie no i tak wygląda właśnie sytuacja. Wszystko, co mieliśmy, to właśnie przez długi czas szło na dom. Na ten moment w sumie zostało nam do zrobienia ogrodzenie, została nam do zrobienia łazienka na poddaszu i taras. Ale doszliśmy do wniosku, że to jeszcze po prostu może poczekać, nie jest takie pilne, ważniejszy jest samochód, no bo wiecie, no, trzeba do pracy jeździć, prawda, samochodami, więc one są potrzebne. I tak zdecydowaliśmy, że właśnie że będę odkładać na samochód, na drugi samochód. Teraz też właśnie mieliśmy wydatek z drugim tym samochodem właśnie męża, bo też właśnie musiał on naprawiać go. No ale mówię, to są takie samochody, no trupy, no cóż wam będę mówić. Takie wiecie, stare i w ogóle. Więc przydałby się jakiś taki lepszy trochę też jemu. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Będzie w przyszłym tygodniu już z ładowania kopert i oszczędności i odkładanie pieniędzy kwietniowe, no bo to już będzie kwiecień. Marzec minął bardzo szybko. No i oj, ruszyłam Was, bardzo przepraszam. I co? No i dziękuję Wam. Jeju, <laughs> przepraszam, ale Was ruszam. Dziękuję Wam bardzo za dziś i zapraszam na kolejny tydzień. Pa, pa!